Odtworzyliśmy lokację ze Squid Game'a i zamknęliśmy stu graczy, którzy będą rywalizować między sobą o tę myszkę.
Dobra, dawaj, mów kiedy mogę pisać trzy, dwa, jeden.
Pisz trzy, dwa, jeden, dawaj.
O!
Żartuję, serwer! Otwórz pierwszą grę! <laughs> Ej, patrz, wszyscy zginęli już!
Aha, <laughs> Jezu, ej, to jest ciężkie.
Mamy green light, red light, przeciąganie liny, most ze szkieł i wiele więcej. Jeśli chcecie więcej takich challenge'y, to cel łapek na ten odcinek to dziesięć tysięcy. Myślisz, że kto będzie pierwszy?
Nie wiem, ja nie mam faworytów jeszcze, nie, nie na tym etapie.
Patrz, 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 zginął! A co jakbym z hita mu sprzedał teraz?
Ja mogę potrolować.
Czekaj, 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 zatrzyma się, zatrzyma się.
Nie wiem, na razie nie, jak...
Nie wierzę.
Papa, ja będę tutaj chodził z łukiem i w nich celował, będą obsrani.
<laughs> Patrz, stoją, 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 stoją. Ej, patrz, jak ten jest blisko. Zaraz przejdzie pierwszą grę. Zobacz, Tonio.
Ale...
Uda mu się. Jest! Tonio leci, Tonio leci, patrz. Patrz na Tonio. Myślisz, że ogarnie, że trzeba parkour przejść?
Bo...
Patrz, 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 patrz.
Chyba ta. A wiesz, co jest najgorsze?
Hmm?
Oni w ogóle nie te, nie spychają się, mogą przecież uderzać w siebie.
No właśnie. Ej, Tonio leci, Tonio leci.
Gdzie on jest? Tutaj.
Patrz tutaj, patrz. <laughs> Tonio spadł.
<laughs> Zrzuciłem.
No nie zrobiłem sto osiemdziesiątki.
Patrz, nie umiem przeskoczyć łatwej sto osiemdziesiątki. Patrz, przeskoczył, przeskoczył.
O, jeden przeskoczył.
Ciekawe, czy mu się uda, ciekawe, czy mu się uda.
Nafta. Pa, pa, pa.
No, spadł.
Nie, spadł.
Pierdzielaj typie, <laughs> zrzuciłem jakiegoś typa.
Tu dalej na green lighcie jeszcze ludzie są. Próbują, próbują, biegną.
Jest ktoś na trzecim etapie?
Patrz, nadal, nadal, nadal ludzie są na początku, nadal giną, nadal nie umieją przejść pierwszego etapu.
Nie, tutaj już ktoś jest blisko.
Jest! No nie! Nie zrobiłem najprostszego skoku, już bym to przeszedł, bo na moście ja...
Typa, zobacz.
Patrz. O. Ekuchi, ekuchi.
Ekuchi myśli, że...
Nie!
Spadł! No nie. Teraz mamy Wardonksa. Patrz, mamy pierwszego, wiesz co? Dajmy mu coś w prezencie, tak żeby inni nie zobaczyli. No nie, weź to, halo! Halo!
Napiszę, że przypominam, że można się bić.
Patrz, patrz.
<laughs>
Ciekawe, ciekawe, czy to wykorzysta. Dostał ode mnie drewniany miecz. Ma drewniany miecz.
Pa, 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 pa.
Wywalił się! <laughs> Już był na końcówce. Kolejny!
No, ej, a to jak skończą, to w ogóle redline'a dalej muszą robić, nie?
Co jest?
Te światła.
Tak, od początku.
O, bo najgorzej.
Najgorzej, co nie? Zobacz, tutaj jest dwóch. Chyba nie chcą skakać, bo Warna ma miecz. Warnado ma miecz.
Pa, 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 to, pa.
Patrz, kolejny się wywalił, skubany.
Ej, wbił, wbił do niego!
Patrz, bije go, bije go.
Biją się. Biją go.
Patrz, biją się. Zabije mi misia? Zabił mi misia! Dobra, Warna, co za dużo, to niezdrowo.
Dobra.
Serwer, zabierz mu miecz. Patrz, Warna już nie ma miecza. Ciekawe, czy... Zobacz, ile ludzi próbuje rozgryźć, którą ścieżką wejść do góry.
Kitu. Ale to Warda nie utrzyma pozycji, mi się wyd-, wydaje. A ja, ja mu głowę zawracam. Nie widzi, że ktoś zaraz tu wejdzie. Patrz, patrz!
Kolejny spadł. Dobrze.
Czemu oni się nie zrzucają?
Jula.
No zrzucajcie się!
Dużo ludzi ginie, dużo ludzi ginie.
No zrzuć go! Patrz, ale oni nie rywalizują, no zrzuć go.
Patrz, piachu.
Czemu oni się...
Piachu dobrze idzie.
Się jakaś drużyna utworzyła.
Chyba ta. Tylko oni chyba nie, chyba nie wiedzą, że ta nagroda nie będzie do podzielenia raczej.
<laughs> Dokładnie. Chyba nie wiedzą jeszcze, co ich czeka później.
<laughs>
<laughs> Piachu już po raz chyba piąty tutaj jest. Próbuje wskoczyć.
Ale czemu oni się nie zrzucają?
Chyba trzeba im pomóc.
No, także wiesz, nie wiadomo.
Piachu spadł na sam dół.
Także...
<laughs> O Boże. Dobra, chyba nie ma na co czekać. Serwer, otwórz kolejny etap. Zobacz, ciekawe czy ogarną, ciekawe czy ogarną.
<laughs>
Myślisz, że któryś ich zrzuci? Patrz, zrzucił go!
Pan, zrzucili się.
Ale cham! Warna? Warna jest niepokonany.
Dobrze, dobrze, mi się podoba. Mi się...
Warna nie robi sojuszy. Warna spadł!
<laughs> Patrz!
Cześć, karma! Karma go dopadła.
Patrz, trzy, trzy, trzy pod rząd spadli.
Patrz, patrz, patrz! Zobaczmy do tego. Patrz, przeczytał tabliczkę. Przeczytał tabliczkę.
Patrz. Patrz. No zrzucajcie się.
Myślisz, że się zrzucą?
<laughs> Ja mu pokazuję, zrzucajcie się. Ale dobra, to są steamowani gracze, to są...
Wiesz co? Jestem pewien, że jak już to przejdą, to sojuszy dalej nie będą robić. Patrz, patrz, patrz!
Pa, patrz!
Chciał ich zrzucić i sam spadł!
Tak!
Co się stało? O Boże.
Dam mu taką nagrodę lekką. Masz.
Nieźle ich porobił.
Na chwileczkę.
Daj mu siekierkę na chwilę. Dobra, zobaczmy.
Niech ma.
Zobaczmy to, zobaczmy to.
O, patrz, patrz, biegnie.
Widzi, że Przemek ma siekierkę.
Dobra. Ej, dobra, idę, idę zobaczyć, co się tutaj dzieje.
Idź zobacz tam, ja tutaj ich podopinguję.
Dobra, idzie, idzie ktoś, idzie już tu do was ktoś.
Może zrzucił Warnado od pleców.
Yy, Mareczek, <laughs> Mareczek do was idzie. O, i Karmelowa.
Zabił Mareczka! Przemek, dobra.
Ta?
Serwer, zabierz Przemkowi siekierę. Wiesz co, ja bym już im tu ułatwił, zróbmy im schody jakieś.
<laughs> I tak nie trafiają.
Wiesz co, myślę, że myślę, że Przemek dobrze wybronił swoją pozycję, ale czy zasługuje, żebyśmy to już mu otworzyli?
Dobrze, dobrze, w końcu.
Chyba nie. Patrz!
To mi w ogóle był... Ej, biją się.
Zepchnął go! Ej, patrz, spychają się.
Dobrze, dobrze.
Zobacz, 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 zobacz.
Ale trzyma pozycję. Przemek trzyma.
Tak, bardzo dobrze mu idzie. Zobacz, oni się teamują. Ale ja coś czuję, że Warnado zdradzi ich wszystkich, jak będzie miał okazję.
Pa, pa, pa. Ja łukiem, a oni uciekają.
<laughs> Dobra, zrobię im tu lekkie ułatwienie i myślę, że serwer, otwórz ostatni etap. Czy Przemek ogarnie?
Ostatni czy przedo-, przedostatni?
Zobacz, czy Przemek ogarnie.
Przemek, no patrz, odwróć się.
Czy Przemek ogarnie? Zobacz, lecą na niego.
Odwróć się.
Przemek! Nie, Przemek!
Nie!
Przemek! Przemek nie ogarnął. Zobacz, Warnado leci.
Dobra.
Warnado leci. Czy przeskoczy? Przeskoczył, wchodzi do labiryntu. Zobacz, biją się. Biją się. Martin, dobrze.
Patrz, patrz. Ja, ja tu
Strażnik ich bije, zobacz. Warnado zginie od strażnika. <laughs> Warnado zginął od strażnika.
będę ich stresował. Biegam po labiryncie. Szukam tu kogoś.
O, jest.
Martin bije Mareczka. Mareczek, jest już przy końcu! Nie! Spadł na sam dół! Był już tak blisko.
<laughs> Dobra.
Zobacz, był już tak blisko.
Idę zobaczyć, co tam się dzieje na początku.
Był już tak blisko.
Jestem na tym moście. I mam stary full jedzenia. Śmieć!
Martin pilnuje wejścia. Pandix? Nie, też spadł. Dobrze. Nasz strażnik się dobrze spisuje. Nie przepuści żadnej osoby. Dobra, strażnik, pilnuj początku labiryntu. Zobacz, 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 już są przy wyjściu.
Ej, czemu oni tu skaczą?
Spadł! Spadł w ostatnim momencie. Już przy wyjściu był.
Czemu, czemu oni tu skaczą?
Czemu tu skaczą? Bo zobacz, jest już tak, mamy pierwszego. L J. Co wybierze?
O, o nie.
Patrz, wybrał dobrze. O nie!
Nie!
Spadł! Był już tak blisko, dzieliło go dziesięć szkieł od wygrania.
<laughs> Już kolejne osoby są na szkłach. Dobrze, dobrze trafił. Dobrze!
Co się dzieje?
Ej! Nie! Ej, w ogóle... Zrzuć, zrzucili się! Dwóch się zrzuciło. Nie, nie trafił.
Patrz przy końcu, co się stało? Mówisz? Mówisz! Mówisz, jest pierwszą osobą! Dobrze! Mamy tu trzech zawodników. Mówisz, jest pierwszy bezpieczny.
Ej, ja też...
Zobacz, jak się boją. Zobacz, mamy Chry-, Chrycysa, mamy Pan Pandix i Boczka.
Patrz, patrz.
Patrz, leci, leci. Czy wybierze dobrze? Czy wybierze dobrze ostatni? Nie! Spadł! Spadł! Był już tak blisko.
Ja jestem na szkłach.
Jakby co zawsze blisko.
Aha!
Poradzi.
O, dexsi spadł, dexsi spadł na sam dół. Jest! Jest! Boczek!
Co?
Mamy dwóch naszych zwycięzców, czyli Boczka i Mówisza.
Dwie osoby.
Pan Pandix, Pan Pandix niestety musi być zlikwidowany.
Do tego można zlikwidować.
Dobra chłopaki, udało wam się jako w sumie. Mówisz przeszedł jako pierwszy, ty drugi Boczek. Przeszliście naszego Squid Game'a, ale to jeszcze nie koniec. Zaprowadźmy ich na ostatnią rozgrywkę.
No.
Chłopaki, wiem, że chcielibyście oboje wygrać, ale nie wiem, jak w to się gra, więc po prostu się bijcie. Kto wygra, wygrywa nagrodę.
O kurde, dobra, zobaczymy.
O, ale mówisz, dostaje oklep.
Ale się ręce pewnie trzęsą.
Dostali siekiery!
O, siekiery! O!
Może, może mówisz, to jeszcze ugra. Nie! Dobrze, znaczy tak, świetnie!
Nie! Dobra, gratulacje.
G G.
Świetnie! Boczek.
O kurde.
G G.
Jesteś zadowolony z wygranej?
No, kurde.
Chcesz coś powiedzieć na koniec?
Cyprys to noob.
Super, dobra, dziękuję, siema!